Szukasz luksusowego samochodu, ale marka nie może być premium, żeby klientom nie wydawało się, że nie daj Boże się na nich dorobiłeś? Volkswagen ma samochód w sam raz dla Ciebie. Nazywa się Arteon.
Arteon to następca Passata C C, znanego później po prostu jako C C. O ile Ford oferuje linię wyposażenia Vignale dla niektórych modeli, a Skoda proponuje luksusowe wersje Laurin and Klement, Volkswagen po prostu ma osobny model między Passatem a... E, Phaetona już nie ma, a Phideon jest dostępny tylko w Chinach, no więc Volkswagen ma po prostu osobny model, który w gamie jest nad Passatem. Jeśli Arteon przypomina Ci Audi A pięć Sportback, to masz dobre pierwsze skojarzenie. Ja też od razu pomyślałem o A pięć, ale gabarytami Arteon plasuje się między A pięć Sportback a A siedem. W porównaniu z Passatem sedanem jest o około dziesięć centymetrów dłuższy, cztery centymetry szerszy, pół centymetra niższy i ma o cztery centymetry większy rozstaw osi. Oczywiście jest też większy od C C.
Na pewno wielu widzów pomyśli, że to po prostu droższy Passat. Niektórzy być może przypomną sobie też mój materiał, w którym podśmiewałem się z Forda Mondeo Vignale. Vignale. Do tego jeszcze wrócimy. Ale tymczasem przyjrzyjmy się tym pięknym nadkolom. Przepraszam. <clears throat> Chyba się starzeję.
Passat C C miał kufer otwierany jak w sedanie, z kolei Arteon to liftback, podobnie jak A pięć Sportback i A siedem i B M W serii cztery Gran Coupe. Tak, Volkswagen Arteon ma konkurować również z czterodrzwiowym coupe z Bawarii. Bagażnik o pojemności pięciuset sześćdziesięciu trzech litrów jest minimalnie mniejszy niż w Passacie, ale sporo większy niż w A pięć. Ma regularne kształty, walizki można układać nawet na sztorc. Poza tym są dwa haczyki na torby z zakupami i to mniej więcej tyle. Oparcia w drugim rzędzie składane są w proporcjach trzydzieści na siedemdziesiąt, po ich złożeniu uzyskujemy płaską przestrzeń ładunkową. Za podłokietnikiem z uchwytami na napoje jest otwór do przewożenia dłuższych przedmiotów. Miejsca na nogi jest mnóstwo. Nad głową mam jeszcze niewielki zapas, więc wyższe osoby będą musiały wykorzystać całe to miejsce na nogi i zsunąć się trochę na fotelu. Przez środek biegnie duży tunel. Arteon występuje również z napędem na wszystkie koła four motion. Tu mamy sterowanie trzecią strefą klimatyzacji, gniazdo dwunastowoltowe i dwustutrzydziestowoltowe. Z przodu deska rozdzielcza podobna do tej w Passacie. W oczy rzucają się wirtualne zegary, tak zwany Active Info Display. To element wyposażenia dodatkowego w wersjach Elegance i R-Line. Ponadto opcjonalny, ponad dziewięciocalowy system inforozrywki Discover Media, który dzięki połączeniu z internetem podaje bieżące informacje o ruchu drogowym, pogodzie, cenach paliw na stacjach benzynowych i tym podobne.
Poza podstawową wersją wyposażenia Essence, pozostałe wersje mają zawieszenie z adaptacyjną regulacją D C C. Dotychczas ustawienia ograniczały się do trybów komfortowego, normalnego i sportowego. Teraz ustawienia zawieszenia można zmieniać w o wiele szerszym zakresie. Do tego można regulować tryby pracy poszczególnych systemów wspomagających kierowcę, w wyniku czego Arteon nawet z włączonym adaptacyjnym tempomatem może dopasować się do temperamentu kierowcy. O systemach wspomagających za chwilę, bo na dzień dzisiejszy pewnie są jeszcze osoby zainteresowane tym, jak Arteon się prowadzi.
Nawet w trybie normalnym Arteon ma bardzo responsywny układ kierowniczy. Zmiana trybu na sportowy właściwie sprawia tylko, że staje się on sztucznie cięższy. Ustawienie normalne jest dokładnie takie, jak być powinno.
Z dwustuczterdziestokonnym dieslem pod maską należy spodziewać się dynamiki i na to nie mogę narzekać. Jasne, że samochód będzie szybki, chociaż pamiętam, że parę lat temu Passat z tym silnikiem był dla mnie rozczarowaniem. Tu czuję zarówno sześć i pół sekundy od zera do setki, jak i pięćset niutonometrów. Volkswagen obiecuje średnie zużycie paliwa na poziomie pięć i dziewięć dziesiątych litra na setkę i wiecie co? Uzyskałem sześć i jedną dziesiątą. W Niemczech jakoś wszyscy jeżdżą bardziej płynnie, spokojnie.
Ale nawet przy wyższych prędkościach na autostradzie Arteon jest bardzo dobrze wyciszony. Stopień wyciszenia zauważyłem akurat przejeżdżając przez jakąś miejscowość, gdzie bezmyślnie przyglądałem się robotnikowi pracującemu z takim spalinowym ubijakiem, takim tup, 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 takim, takim narzędziem, ubijakiem do ziemi. I wtedy dopiero dotarło do mnie, że nie słyszę pracy urządzenia. Dźwięk maszyny usłyszałem dopiero, kiedy przejechałem obok tego człowieka, kiedy go minąłem.
Widoczność do przodu jest dobra, co wcale nie jest takie oczywiste, kiedy weźmiemy pod uwagę trend projektowania samochodów z grubymi słupkami A i masywnymi lusterkami. Tu lusterka są wysunięte na tyle daleko, że nie tworzą martwego pola.
Gorzej z widocznością wstecz. I nie chodzi mi o to, co widzę w lusterku tu, środkowym, bo tu akurat jest wszystko w porządku, ale chodzi mi o widok w lusterkach bocznych. Oczywiście widzę te piękne, krągłe nadkola. O, jakie są ładne. Ale poza tym jest wielka czarna dziura, z której w najmniej oczekiwanych momentach wyłaniają się samochody. Na szczęście ten samochód jest wyposażony w asystent zmiany pasa ruchu i nie tylko. Volkswagen chwali się, że w Arteonie debiutuje wiele systemów bezpieczeństwa i asystujących kierowcy. Mowa oczywiście o nowych generacjach istniejących już systemów. Niektóre z nich mogą zabrzmieć znajomo, bo od jakiegoś czasu dostępne są już w Audi i oczywiście w innych modelach Volkswagena.
Arteon wyposażony jest w system Pre-Crash, którego zadaniem jest złagodzenie skutków wypadku, kiedy ten jest wysoce prawdopodobny. Kiedy samochód wyczuje, że za chwilę dojdzie do zderzenia, w ułamku sekundy domykają się szyby i panoramiczny dach, pozostawiając niewielką szczelinę, aby zapewnić lepsze działanie poduszek powietrznych. Do tego napięte zostają napinacze przednich pasów bezpieczeństwa, a światła awaryjne zaczynają mrugać z dużą częstotliwością. Co ciekawe, w Arteonie system działa nie tylko z przodu, ale też z tyłu. Wykorzystując czujniki będące asystentem zmiany pasa ruchu, samochód jest w stanie wykryć zagrożenie, nawet kiedy auto stoi przed skrzyżowaniem. Wystarczy, że włączony jest silnik lub aktywowany jest system stop-start.
Pozwólcie, że działania tego systemu nie będę sprawdzał i życzę Wam, żebyście Wy również nie musieli sprawdzać jego skuteczności.
Kolejny system to adaptacyjny tempomat, tym razem rozbudowany o system rozpoznawania ograniczeń prędkości i współpracujący z nawigacją. W normalnych okolicznościach adaptacyjny tempomat utrzymuje zadaną prędkość lub zwalnia, jeśli poprzedzający pojazd jedzie wolniej. Teraz system potrafi też sczytać informacje o ograniczeniach prędkości, również wynikających z wjazdu w teren zabudowany. Ponadto na podstawie danych z nawigacji system potrafi z wyprzedzeniem dostosować prędkość do przeszkód na zaplanowanej trasie, na przykład zakrętów, skrzyżowań, rond.
W nawigacji na pewno jest aktualna baza ograniczeń prędkości. Arteon sam informuje mnie, że zbliża się do takiego ograniczenia, a następnie delikatnie zwalnia, tak aby minąć znak ograniczenia już z nową dozwoloną prędkością, niższą prędkością. W drugą stronę zaczyna przyspieszać dopiero po minięciu znaku z wyższym limitem. Na odcinkach autostrady, na których nie ma limitu, mówimy o niemieckich autostradach, samochód sam przyspiesza do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Natomiast kiedy trafi się ograniczenie, którego nie ma w bazie danych, na przykład spowodowane robotami na drodze lub tymczasowe, wynikające z natężenia ruchu, w Niemczech są takie znaki, które się zapalają, zresztą w Polsce mam wrażenie też, wtedy samochód zacznie zwalniać lub przyspieszać, no, dopiero po minięciu takiego znaku, dopiero wtedy, kiedy kamera ten znak sczyta. Na drogach wielopasmowych zdarza się też czasami, że system sczyta znak, ograniczenie dotyczące na przykład rampy zjazdowej z, z tej autostrady, więc to nie jest system w stu procentach niezawodny. Co do zwalniania przed przeszkodami, też na dwoje babka wróżyła. Zdarzały mi się zakręty, przed którymi sam bym zwolnił i niektóre skrzyżowania system traktował jako bezkolizyjne. Trzeba pamiętać, że na razie jest to tylko system wspomagający, a nie zastępujący kierowcę.
Ostatnia nowość to Emergency Assist drugiej generacji, system, który w razie sytuacji awaryjnej łączy działanie kilku innych rozwiązań. W razie gdyby kierowca stracił przytomność lub z innego powodu był niezdolny do prowadzenia pojazdu, Emergency Assist rozpocznie hamowanie, włączy światła awaryjne, a następnie zjedzie do lewej krawędzi drogi, gdzie samochód się zatrzyma. Działają tu asystent parkowania, asystent utrzymania na pasie ruchu, adaptacyjny tempomat i asystent zmiany pasa ruchu. Doszedłem tylko do momentu, w którym system rozpoczyna awaryjne zatrzymywanie pojazdu, ale żeby nie powodować niepotrzebnego zagrożenia na drodze publicznej, przejąłem później z powrotem prowadzenie. Obsługa systemów wspomagających kierowcę jest bardzo intuicyjna i przez trzy czwarte czasu jeździłem z włączonym adaptacyjnym tempomatem. Działa nawet w mieście, odejmuje dużo stresu związanego z jeżdżeniem po nieznanym terenie. Jedna rzecz mniej do martwienia się. Czy chciałbym w przyszłości jeździć samochodem autonomicznym?
Tak, ale pod warunkiem, że mógłbym w dowolnym momencie przejąć prowadzenie. Z drugiej strony chciałbym samochód, który w razie potrzeby zawiezie mnie do domu i będę mógł równie dobrze siedzieć z tyłu. Na to trzeba będzie poczekać jeszcze pewnie z dziesięć lat. Na dzień dzisiejszy jest za mało komunikacji między pojazdami znajdującymi się na drodze i między pojazdami a infrastrukturą. Same czujniki w samochodzie wszystkiego nie załatwią. Chodzi mi nawet nie o sytuacje takie, kiedy samochód zignoruje jakieś ograniczenie prędkości albo źle je odczyta, ale na przykład o sytuację taką, kiedy ktoś włącza się do ruchu i ja w takim ludzkim, naturalnym odruchu po prostu zdejmuję nogę z gazu, żeby mu umożliwić ten bezpieczny manewr. Na dzień dzisiejszy samochody czegoś takiego jeszcze nie potrafią.
Ceny Volkswagena Arteona zaczynają się od niecałych stu trzydziestu tysięcy złotych za wersję Essence ze stupięćdziesięciokonnym silnikiem T S I o pojemności półtora litra. O jakieś trzydzieści tysięcy mniej niż A pięć Sportback czy B M W cztery Gran Coupe. Auto dostępne jest też w wersji Elegance i R-Line. Poza silnikiem jeden pięć T S I dostępne są też jednostki dwa zero T S I i dwa zero T D I o mocy od stu pięćdziesięciu do dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Najmocniejsze wersje występują z napędem na wszystkie koła four motion. Volkswagen obiecuje też niskie koszty eksploatacji. Pierwszy przegląd o rozszerzonym zakresie dla silnika jeden pięć T S I przypada po maksymalnie trzech latach lub sześćdziesięciu tysiącach kilometrów. Wymiana oleju zgodnie ze wskazaniem komputera pokładowego odbywa się maksymalnie co dwa lata lub co trzydzieści tysięcy kilometrów. Przez pierwsze cztery lata koszty użytkowania nie powinny zatem przekroczyć dziewięciuset złotych, twierdzi Volkswagen.
W tym miejscu wrócę na chwilę do Forda Mondeo Vignale, z którego podśmiewałem się w teście. Otóż moim zdaniem Ford odgrzewa obecne na rynku od jakiegoś czasu modele i próbuje zmienić je w auta z segmentu premium. Z kolei Volkswagen nie próbuje nam wmówić, że Arteon jest premium. Pozwala klientom samym zadecydować, czy Arteon to po prostu droższy Passat, czy tańsze Audi.
A co Ty sądzisz o Arteonie i jego miejscu na rynku? Daj mi znać w komentarzach pod filmem, subskrybuj, oceniaj i dziel się moimi filmami. Nowe odcinki w każdy piątek, ale czasem dodaję też materiały w tygodniu, więc naciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco. A pełną wersję tego testu obejrzysz na antenie kanału Motowizja w programie Motojazda, Garaż Motowizji. Premiera w niedzielę o dwunastej, powtórka w poniedziałek o dwudziestej.